Witam wszystkich z tej strony Góral i...
He is back, back again.
Tak, he is back. O ku...
He is back.
Kurwa, <laughs> zapomniałem, że on wyleci mi tu.
Krzycz jak facet.
Nie, nie, nie!
I jęczy się jak ciuchcia z Teleexpressu.
O ty kur... O nie, nie, nie! Nie, zabił mnie. Gamę miałem pod większość, tak?
I no, bo nic nie widać na nagraniu.
Na jeden cztery? A ty jak masz ustawioną?
Ja mam chyba na maksa.
Ja ustawiłem na jeden siedem. Dobra.
<laughs>
Nie mam pojęcia, jak to przejdę. Jeden strzał jest po mnie.
He, he is back. Back again. Chciałem zrobić piosenkę dla Górala na wstęp, ale nie chciał. Nieładnie. He is back, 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 back again, again, again. He is back, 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 back again, again, again.
Stoi w przejściu, świnia! Czekaj.
He is back. He is...
Ty, on ma... On ma jakiś laser w dupsku.
Jak to? To Nine Cat.
No
Przecież ma tę tęczę.
no tak.
A no tak.
Idzie, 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 idzie. Kurwa, idzie stąd.
Uhu.
Leć przez łąki, oceany.
Szukaj Stefano! Góral, znajdź mnie! Znajdź mnie! To ja, Stefano!
No lol, wyglebał mi się. Wstawaj, chuju, wstawaj! Nie, nie, no wstawaj! Nie, o kurwa. Nie, zabił mnie.
Nie! He is back. Back again.
Glebę wyjebałem. Poker face.
Halo?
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 Tesco?
Tesco?
Tesco? Can I uh, buy in your shop um, Viag a, a Viagra?
Nie widział mnie, stoję przy wejściu. Próbuję wejść.
Can I buy this?
O, nie, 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 udało się, udało, nie, no skacz, no skacz, no kurwa, no nie.
Oh, oh. Ja będę krzyczał razem o, udało się! Udało się, nie, zabił cię chyba.
Byłem już przy wyjściu, już byłem, tylko nie wiem, czemu nie wskoczył mi, no.
No, ja tak... Mm. Ja tak jak wczoraj, nie?
No.
Myślałem, że nie przejdzie przez drzwi kozak, no i przeszedł.
O Boże.
Co mi tutaj, Stefana, puszczasz?
Tak, przyszedł Stefan. Stefan to mój pies.
Tak, wiem. Labrador, tak?
Tak. Stefan. Dasz głos, czy nie dasz?
Jezu, udało się! Udało się! Jest, jest! Nająkacz pocałuj mnie w dupę. Fuck you.
Ja mogę.
Tak, tak?
<laughs> To było trochę pedalskie.
Wiem, trudno. Dobra, udało się.
I, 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 i tak cię kocham.
Idę po jakiejś, idę po jakiejś wodzie. No dzięki, ja też ciebie. Idę po jakiejś wodzie, jakieś rury. Czuję się...
Po jakieś rury.
O! Lekarstwo!
Że co? Jakie masło?
La... Jakieś ladanunum, czegoś tak.
Masło!
Trup. Trup! Co ty tu robisz?
Trup?
Przesłuchanie, tak. Łonowce mu chyba widać.
Gdzie jest Stefano?
Czekaj. Coś mi tu nie pasuje. Ej, nie mogę ruszyć się. Jakaś muzyka! Nie! Co to?
Pedo, pedo, pedober?
Nie wiem.
A gdzie jesteś?
Nie wiem, co on robi, <laughs> ja pierdolę.
Ej, co jest?
Mam sraczkę na wiaczek, nie wiem, stoi w miejscu, coś mi się ścięło, obraca się. Jakaś muzyka.
Hi, Sugar Kid.
What the fuck?
Hey, Sugar Kids.
What the fuck? Coś idzie chyba. No, no, no co jest, no? <laughs> Rusz się! No nie! Coś idzie? Cisza. Chyba nic. What the fuck?
A jesteś na wodzie?
A, Pedober, kur... O nie! Biegnij szybciej!
<laughs> Hi, Sugar Kid.
O! O! Pedober za mną biegnie!
<laughs> Pierwsza zasada amnezji, nie oglądaj się za siebie.
O, trolling face! Nie, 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 nie. O! Jest za mną! Nie, nie. Spokój, spokój. Koniec, koniec.
Chyba.
Nie, biegnie! Drabina, drabina. O, jedzie, biegnie za mną.
Jedzie, biegnie.
No wiem, <laughs> biegnie, jedzie, nie wiem.
Biegnie czy jedzie?
Chodź. O, walnął mnie! Nie, nie, nie. Jest, udało mi się. O Jezu. Boże, w życiu nic straszniejszego nie widziałem. To jest straszniejsze niż zombie.
Podobera nie widziałeś nigdy? Hi, Sugar Kids.
Jezu, taki chłop ze mnie, a boję się jak baba.
I krzyczysz jak też ona.
Tak wiem.
Nie wiem, czy mi się nie wyciszyło ten. Forever Alone. <laughs>
Znowu... Ja muszę ograniczyć pisanie, bo znowu będzie słychać, jak nawalam w klawiaturę.
Taka morda.
Co, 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 co?
Nie, taki, taki chamski ryj wyszedł mi. Taką, taką mordę me gusta miał.
Me gusta. Mm.
Forever Alone. O, coś tu le... Me gusta! <laughs>
<laughs>
Dobra. Sprawdzimy jeszcze tą salę, może coś śmiesznego znajdziemy.
He is back. Back again. Again się mówi, ale ja mówię again.
Chyba back again.
Nie ma mnie!
<laughs>
<laughs>
Nie ma mnie! O, kamienie.
A się nie śmiej, bo pół godziny temu mówiłeś to samo.
No wiem. O, kamienie.
He is back.
Wchodzimy.
Back again.
O, jakaś sala poważna.
Du, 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 du. Hello, Sugar Kids.
Ej, ja, ja tu wiem, że coś się stanie. Jestem na jakiejś wielkiej sali. Ym, jest pośrodku jakaś trumna. Podejdziemy tam. Najlepiej z krzesłem.
Nie otwieraj jej.
Czemu?
Bo tam jest twoja babcia.
Na pewno czy mnie w konia robisz, bo muszę, może muszę tam otworzyć to.
Jeżeli chcesz, żeby babcia ci na głowę wyskoczyła, to spoko, otwieraj.
Nie wierzę ci. O, tam coś pewnie jest, ale no... Pewnie muszę to pod to podejść. Banana!
Banana!
Już myślałem, że coś tu jest. O! O! Obrócił się banana na twarz! O kurwa! Biegnij, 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 biegnij! O! Zabił mnie.
Te, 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 re, re, re.
It's pound butter gel time.
Mana, mana. Tu, tu, ru, tu.
Jednak miałeś rację, dobra, następnym razem ciebie się słucham.
Mana, mana. Tu, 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 ru, ru.
No i teraz muszę przed nim uciekać!
Mówiłem się śmiać. Tu, te, te, ru, ru, ru.
No, otworzyć nie mogę!
Tu, tu, ru, tu. Mana, mana. A jaka muzyka leci? Bo nie wiem, co śpiewać.
Yy, jury, jury, to, ula, czegoś tak. Nie wiem, nie umiem tego zaśpiewać za szybko.
Jak? Tu, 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 tu.
Ale on tam stoi i ma mordę banana. A drzwi są zamknięte. Tam są drzwi!
Banan.
Biegnij szybciej!
U, u, u.
Dobra, nie znalazł mnie. No zamknięte!
Bana, bana.
<laughs>
A masz klucz?
Nie! Nie wiem, gdzie jest w ogóle. Kurwa, zamknięte są. A więc co mam teraz zrobić?
Znajdź klucz, klucz, klucz.
Gdzie?
A wiesz... Barrels!
Beczki? Tu nie ma beczek.
Barrels! Barrels!
Tam stoi jebany. Wypierdalaj, kurwa, z krzesła masz. A masz jeszcze z tego. Z tego też. I z tego. I z tego.
Nie będzie kijał.
Ej, no bo... Znalazł mnie!
He find you! Dawaj, prowadzimy po angielsku, czy nie ogarniasz angielskiego? Ogarniasz angielski?
Nie, <laughs> biegnie do mnie. Teraz teraz o angielski pieprzysz, a mnie tu chce zabić. <gasps>
Mm.
Nie ma beczek. Klucz!
Mówiłem, że są. Fuck. Jestem taki przerażony.
Kurwa, nie do tych drzwi. Biegnij, kurwa. Oh. Jest, jest, jest. Chodź, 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 chodź.
I'm so scared.
Zamknij drzwi za sobą i jedziemy, kurwa.
Znajdź Stefano!
No szukam! Ciemno. Dobra, wyszedłem.
Gdzie jest Stefano?
Leci mi brainiak na nas.
Nie chodzi o tego Stefana. I o innego Stefana chodzi.
Czekaj, chyba będzie Stefan. Nie wiem, zaraz ci powiem.
Tak?
Wreszcie wyszedłem. Widzę światło dzienne, pierwszy raz w amnezji chyba. Jest! Co to jest?
Jest?
Jakąś mordę ma. Okej, <laughs> więc to było zajebiste zakończenie.
Dziwne, żeby zombie nie miał. To już koniec?
No. Ale no, mogę powiedzieć moją opinię na tą mapę jest zajebista, po prostu w życiu na żadnej mapce tak się nie strachałem. O nie, teraz leci.
Ej, dalej te S M S-y zostaje.
No, to przecież ja ci, Pysiu, tam S M S-y puszczam. No.
Ha.
<laughs> No, więc to by było na tyle.
<laughs>
Wchodźcie niżej na kanał Veskina. Komentujcie, oceniacie, subskrybujcie. To było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Ja miałem zaśpiewać.
No to zaśpiewaj jeszcze na koniec.
To bo czekaj, ja muszę włączyć muzykę, no to zagadaj jeszcze.
No bo leci Rick Roll na razie.
Nie. Ty, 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 ty. Ale to jeszcze nie to.
Dobra, no ma, daj szybciej.
To będzie, to będzie... No już, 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 historia. Nie RedTube, nie RedTube, YouPorn, nie. Yy... Gay porn, lol.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Ta zaraz tam jeszcze będzie zoofilia tube, nie?
Dobra, ee...
Dobra, dent, to było na tyle.
A...
Dalej śpiewaj, na sam koniec.
Okej. Już, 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 już odpalę się. No, come on. Trzy, dwa. Come on, come on, come on. Tutaj nagrywa dla was góral, dla was góral, dla was góral.
Ja pierdolę.
Z nim dzisiaj towarzyszy Moveskin, Moveskin, Moveskin.
Move share your ass!
Góral gra, gra znowu.
Amnezję!
Góral gra, gra znowu. W amnezję, w amnezję, w amnezję, w amnezję, w amnezję, w amnezję, w amnezję. Terery, tury, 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 tury. Jeżeli chcecie pełną wersję, to musicie go zasubskrybować.
<laughs> No dobra, bez takich spoilerków.
<laughs>
Nie musicie, ale tam. To by było na tyle, trzymajcie się, cześć.
Będzie, będzie pełna wersja na moim kanale, jeżeli go zasubskrybujecie.
<laughs> Pożegnaj się.
No, bye.
No pa.